Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, co się zmieniło w gminie Skaryszew zimą 2024 roku. Tu na razie stadion KS Maków. No i ale będą inne rzeczy oczywiście. Bogusławice. Bogusławice tutaj. Sklep tutaj w Bogusławicach istnieje jednak, bo byłem. Już jestem w Skaryszewie. Pierwsza z najnowszych rzeczy, która była wiadoma od dawna, bulwar w Skaryszewie, tak to wygląda. Most i taki mor, jak widzicie. A tutaj jest Kobylanka rzeka. Jak to wygląda? Jadę właśnie. Tutaj będzie stadion Skaryszewianki. No tylko, że już tego stadionu nie będę nagrywał, bo już nagrywam i to się robi nudne. Most, tak, most tutaj. Kobylanka. Na stadionie Skaryszewianki Skaryszew był ostatnio Raków Częstochowa przed meczem z Radomiakiem. Radomiak 2-1 wygrał. I tutaj był trener Dawid Szwarga, Rakowa Częstochowa. Teraz jestem na moście takim. Taki dom. Tutaj. A tutaj tężnie są. Tężnie takie. Tutaj taka tablica gminy Skaryszew. Tutaj też nie.
Zrobiona, ale jeszcze nie jechałem ją. W lewo.
Tak to wygląda.
Most tutaj. A tutaj taka ścieżka, ale to chyba dla ludzi. Paczka tutaj przez Kobylankę. A tutaj taka altana i taki dla dzieci. Przez most jadę. O, tutaj Biedra. O, i tutaj takie znowu dla dzieci. O, a tutaj chyba do... Nie wiem, do czego to służy. Tutaj Biedra w Skaryszewie, a tutaj bulwary. Coś wam pokażę. Kurde. Promocja na czekolady, o kurde! To będzie na zakład, bo nie wiem, czy wiecie, ale robię zakłady o czekoladę. Wtedy jak wygrał w Skaryszew, w derbach Maków Skaryszew, to dałem w szkole, a jak Maków daje piłkarzom. Tak miałem jesienią, a teraz zrobię, znowu tak zrobię na derby z Chomentowe, więc akurat idealny moment na tą promocję. Z czekoladami, to trafiła się Biedronka. A tutaj na pizzę promocja. Ale no akurat mi się trafiło na derby Maków Chomentów.
Kontynuacja bulwarów, teraz będą... Spróbuję dojechać do wsi Magierów, jak będę miał odwagę. Tej miejscowości nigdy jeszcze nie było na kanale. No ale pierwszy raz to będzie. Kobylanka tutaj. To tam droga do Magierów, spróbuję dojechać, jak będę miał odwagę. Tutaj taka informacja, ulica Krótka się w Skaryszewie nazywała i naprawdę ładna ścieżka, polecam wam. Gabinet stomatologiczny tutaj. Miałem odwagę, jak widać, z panem pojechałem do Magierowa. Gębarzów tutaj. Dojechałem z Magierowa, czy się bałem przez pola. Tutaj sklep w Gębarzowie. Tutaj straż pożarna w Gębarzowie. Rondo tutaj wybudowali w Gębarzowie, jak byłem w listopadzie, to budowali. Nie wiem do końca, czy to jest skończone. A, tam chyba jest... Nie, tam nie ma ścieżki do Barlik, ale tak mi się wydaje. Ale nie ma. Dobra, teraz wam pokażę, co się zmieniło w Sołtykowie, bo ścieżki już nie będę, bo to nudne się robi. Z takiej perspektywy jeszcze to rondo. Wybudowali świetlicę w Sołtykowie, a za nią boisko, tylko na razie nie nagram boiska, bo ponieważ tam, no tam grają i nie chcą, abym ich nagrywał. Tutaj komisja wyborcza, bo dzisiaj wybory samorządowe. I tutaj na tym boisku, co ciekawe, trenują młodzieżowe drużyny KS Maków. Niezłe boisko Sołtykowe, niestety całego nie mogę pokazać, bo tam grają i nie wyrażają zgody, abym ich nagrywał. Przerwa jest takim biednym amatorskim meczem. Tutaj trenował KS Maków na tym boisku, juniorskie grupy. Może tutaj Sołtykowie kiedyś też powstanie klub. Całego nie mogę pokazać. No ale naprawdę to boisko jest niezłe. Tak to wygląda. No jeszcze bym pokazał tam, ale nie mogę. Niezłe, niezłe. W sumie podobno na Makowie ma być budowa boiska. Będzie czwarty. Jak tutaj, co ciekawe, był kiedyś klub w Makowcu, ale został, którym grali Bartosz Nowak z Makowa i Adrian Karasek z Pilicy Białobrzegi. No ale został zlikwidowany.
No, fajnie by było, jakby były cztery kluby z gminy Skaryszew. Skaryszew, Maków, Chomentów i Sołtyków, ale jeszcze do tego daleka droga. Tutaj murawa, a GoPro, a tutaj druga bramka, no drugiej nie mogę pokazać. Dobra widzowie, żegnamy się w tym odcinku, wbijajcie na kanały Jakub i Sebastianik. U Jakubisa ostatnio nagrałem z nim 3 mecze Ekstraklasy. Myślę. Jagiellonia, Legia, Lech, Pogoń Szczecin i Widzew Piast Gliwice. No i u niego jeszcze będzie kariera Lechem Poznań, bo dużo osób go z Poznania ogląda. No ja oczywiście nie lubię Lecha Poznań jako kibic Legii, ale Jakubisa dużo z Poznania ogląda. Sebastianik, Krystianik James, fanatyk Widzewa, on od 2 miesięcy jest nowym członkiem w ekipie youtuberskiej. I Pelek. Dobra widzowie, żegnamy się w tym odcinku, jest papa. Pa, pa.